Brama się za mną zamknęła, radio też nie działa. Pójdę dalej w głąb labiryntu, zobaczę, czy uda mi się złapać sygnał. Joan, przepraszam. <laughs> Dobra, dajcie.
To jest lepsze niż latarka chyba, nie?
A. No, słabiaczki. Ile książek macie? Ej, 1 na 30. Od nowa.
Bo faktycznie, no.
Aha, czyli tam było pewnie 30.
Pierdolę. To ile tam zebraliście? Bo ja chyba 15.
No ja też miałem z 15.
Ale jak one są tak poukrywane gdzieś w krzakach pewnie też.
No ale my też nie przeszliśmy tam wszystkiego, nie?
Tak?
No, przecież my poszliśmy w... No, na pewno nie. Na pewno nie.
Jak to nie?
Kurno, tu jest tak, wiesz, taki typowy labirynt, tak dosyć... Dosyć dużo tego, nie?
Chłopaki, czekaj to.
<laughs> Grzegorz tam...
<laughs>
No się oszukiwało na testach sprawnościowych.
Książka. Ktoś jest za bramą, słyszę jak oddycha. Ja nic nie słyszę. Ale książkę widzę za bramą. I da się ją chyba podnieść nawet. O, o. Chyba nie.
Da się czy się nie?
Nie da się, trzeba ją otworzyć.
Przez chwilę miałem chyba kółeczko. Dobra, nieważne.
Ważne. Weź na plecy. Gdzieś poszliście.
Tutaj też brama.
O, to niezłe kolegi, kurde.
<laughs> Kolegowie.
Kolegowie.
Tu jakaś świnia z człowieku, słyszę jakąś świnię. Dobra, wchodzimy, co? No to po drugiej stronie to tam wiesz.
Ty, jakiś typ mnie goni.
<laughs>
<laughs>
Jakiś typ mnie goni.
Tego. O.
Aha.
To nie jest nic.
Wajcha.
O kurna. Pusty piedestał.
Jedziesz?
Wymaga 5 pieczęci, odblokowuje główną bramę odkryte w labiryncie. Pole uprawne oznaczone szklarnia, klatki oznaczone. Plac zabaw. Piąty?
Dobra,
Officer Frank Mills here. I've managed to get through the first gate using some old puzzle, but I've run into a second gate now.
Czego tam stękasz, kurwa?
There's open space that I can see behind it, which I'm willing to bet is the old fur residence.
Co to? Jaka
Ja pier...
I got
świnia tu idzie?
O kurde!
O ty!
Ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę.
now. Damn signal.
Wypierdalaj stąd.
Jo.
Musicie mnie podnieść.
No jak mam cię podnieść?
Czołgam się. Poszedł se, a ja się czołgam do was.
Przecież ty już nie żyjesz, chłopie.
Ej, bo ja wykrwawiam! Wykrwawiam się! Chodźcie tu do mnie.
No idę, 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 idę.
Takiego kontrolnego żeś dostał, chłopie.
O, dobra. Znowu tu idzie.
Nie, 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 nie! Spieprz Grzegorz.
No. <laughs>
Ty dostał znowu?
Tak, ja się w krzakach zgubiłem. <laughs>
Ja nie, pepperoni.
Ej, bo ja nie mogę, ja nie wiem, gdzie tu jest wyjście nawet. Ja nic nie widzę, nie?
Tu, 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 tu.
Ale masz jeszcze 9 żyć.
Dobra, idzie to. Ty jesteś jak kot, ty masz 10 żyć, stary.
No dopóki mnie będziecie podnosić, to tak.
Dobra, dawaj, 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 tędy, no, dawaj.
Dobra, dobra.
Chłopie, stary, tamten nie można chodzić, bo tam jakiś kurna ogry jest, nie?
Uff.
Co ty robisz?
Ty, Grzegorzowi odpieprzyło. <laughs> Grzegorza opętało. <laughs> Jesteśmy sami.
Psycha sitting.
Dobra, idziemy tam, co? Jeszcze raz. Dawajcie, bo tam trzeba chyba iść.
A to trzeba go jakoś ominąć.
No tam trzeba iść.
To jak? A może
Tu się coś wkłada, nie?
Nie, nie ma go, nie ma go, chłopaki, idziemy.
to ten, do którego trzeba się nie ruszać, czy coś.
Teraz Dz1gon dostanie łatę kontrolną.
Bo słychać go znowu. Czekaj, bo słychać go. <laughs> Grzegorz tak stoi.
Na kuckach, na kuckach. Po cichutku.
A gdzie wy jesteście, chłopaki?
Poszliśmy już daleko.
A w którą stronę?
W prawo.
Kurwa.
O kurde!
Wypierdalaj stąd. Wypierdalaj stąd.
<laughs> Idę, idę. No, no.
Tam jest złapani.
Dawaj tędy, dawaj tędy. Chodź, chodź. Tu nikogo nie ma chyba.
To trzeba sobie flary odpalać powoli, żeśmy się nie zgubili.
<laughs> Jak się zgubiliśmy, stary.
No.
<laughs> A tu co?
Prosto.
Dobra, chyba bezpiecznie jest.
Dobra, ja tu zaznaczę flarą, że stąd przyszliśmy.
Nie, stąd przyszliśmy. Stąd. Stąd, pepperoni.
Stąd!
Nie, stąd! 100%, że stąd.
Grzesiu.
Nie.
Nie no,
Stąd.
No stąd.
czat, stąd przyszliśmy.
Stąd.
Stąd?
Stąd.
Nie, nie, stąd przyszliśmy.
Tak.
Ja tu daję flarę zieloną. Że stąd przyszliśmy.
Dobra. Dobra. Dz1gon, masz rację, no.
Nieprawda.
Co?
Ja jestem pewien, że stamtąd. Jest 2 do 1.
Dobra, dobra, idziemy, idziemy tędy teraz, chodźcie.
Podaj zieloną flarę, że tędy idzie.
Ja dam.
A my sobie pójdziemy tam, gdzie jest flara, a ty sobie pójdziesz tam, gdzie ty chcesz. Jak będziemy wracać. O ile wrócimy.
A... O kurwa.
Oh shit.
Gdzie byście pobiegli?
Co to było?
Ja was nie widzę.
No to chyba już nie wejdziesz do nas, bo...
Drzwi się zamknęły.
Tak, zarosło nas.
A. No to świetnie, chłopaki.
O, cześć.
<laughs>
Świetna robota, kurwa. Zostawcie mnie tu. Samego. Pizdę palec. Pierdolę, kurwa, te flary was.
Czekaj, bo my tu zaraz zginiemy.
To gincie, ja idę do
O, nie mogę.
No ja też nie mogę, no i co ja teraz mam zrobić? No <laughs> kurwa, game over czy co do chuja?
<laughs> Oj, czekaj, wesołe miasteczko.
Idziesz raz w prawo, raz w lewo i już nie wrócimy w ogóle.
Ej, co tu kurna?
O, siema. O kurwa. <laughs>
Co? To jest zbyt ryzykowne.
Nie, nie spodziewałem się, no tak, no.
Ale idziemy czy nie? A coś ci zrobili, czy co?
Nie spodziewałem się, że oni się... Nie no, popatrzyli się wszyscy naraz na mnie.
Ja pierdolę. Jezu, Jezu, gdzie uciekać, gdzie uciekać?
Ale co?
Ej, zajebiście, no.
Bo myślałem, że mnie gonią. <laughs> Dobra.
Nie, nie gonią. One się tylko tak...
Jo, oj, się spojrzeli, ty.
Tak. Też się zesrałem.
No wy gdzieś doszliście.
No podniosłem jakiś, nie wiem, medalik.
O, ja pierdzielę.
Wy. No ja znalazłem.
Sorry, nie? Ja pierdykam.
O. Tak, też się przestraszyłem tego. Dobra, no to... Ja tu zaznaczę, że stąd przyszliśmy, tak?
Tak, no, zaznacz.
Czemu ja tych...
Myk.
Ej, coś mnie zabije. Słyszę, jak idzie.
A co goni? Idzie ktoś po ciebie?
No.
Dobra, no to dobra, idziemy, zwiedzamy dalej.
No trudno, no.
Ale fajnie, że się rozdzieliliśmy. Świetna robota.
Ale to nas zamknęło, no co poradzimy? Uuu.
O, bogowie.
Polska.
O, bogowie, jakaś kurczę tutaj samiczka leżała. A tu chyba Grzegorz zostawił latarkę.
Ja nie wiem, gdzie ja idę. Teraz już się zgubiłem.
This is Officer Frank Mills. I've made contact with whoever's wandering the maze.
Ile my mamy tych flar?
Ej, właśnie, weź tam rzucaj, nie?
Fucker charged me the second I saw him. Didn't even pause when I yelled out the cop.
Kurde, no bo wszystko w krzaki wpada, dobra.
Dobra, teraz tutaj, co?
Fired 3 rounds into him, but he kept coming.
No.
That forced me to bolt. I'm not sure what this bastard's on, but blood loss will slow him soon enough.
To zajeb. To za życie, kurwa.
<laughs> Co to za życie?
No idź, idź.
No czekaj, bo tu ciemno jest jak... Tu coś jest, nie?
No, kamyk.
Ja chyba w kółko.
Czekaj, a gdzie są te flary?
Idę tam.
O, wróciłem do punktu wyjścia.
Chodź Dz1gon tu.
Poczekaj chwilę.
Zajebiście.
A, okej, okej.
Poczekaj, bo chcę...
Się odblokowało to wejście.
O kur...
To jestem w szklarni.
Ej, poczekaj, jak się zmieniał kolor?
Prawym.
A.
Ci, C, B, S, O, C, H, C, H 7, Ci, C, B działa. Na razie wystarczy. Mamy jakiś kod.
Dobra. O bogowie. Cholerne winorośla reagują na zwykłe pestycydy. Może po prostu zrobię własne? Działa. Na razie wystarczy. Edelfir.
A, tu trzeba napełnić ten. Kurkami.
Ci reagują z żółtym i zielonym barwnikiem. Muszę przenieść je do innej butelki.
Znalazłem ten stół, co wy mieliście. Gdzie mam iść dalej?
A nie, tu jest zagadka znowu.
Było trzeba przenieść CH z czerwonej do żółtej. Była mi potrzebna butelka na inną substancję.
Ej, chłopaki.
No.
Którędy wyszliście, jak ten stół jest z tymi kurwa downami, co się patrzą na nas?
<laughs>
Tam za nimi w prawo.
<laughs>
<laughs> A, tu musimy pomieszać coś w fiolce, żeby to się otworzyło. Chyba.
No to...
O, widzę flary wasze.
No tak.
Widzę wasze flary.
A, no to jak widzisz flary, no to dobrze idziesz, nie?
Ale poczekajcie na mnie. A gdzieś dalej żeście rozstawiali flary?
Nie, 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 to ja już po ciebie przyjdę. No tutaj jeszcze rozstawiłem.
Tak, przyjdziemy po ciebie.
Bo ja jestem przy stole i latarka tu jakaś.
No to dawaj, dawaj, idziemy już po ciebie.
Tak, tak, tak. Tylko, że my rzucaliśmy flary na wyjściach, tak jakby, nie na wejściach. O, hello.
Ej! Coś mnie zabije.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Dawaj, Grzegorz! Grzegorz, kurwa, dawaj, dawaj!
Ja już się poddałem.
Nie ma poddawania się. Chyba że cię zjadł.
Nie, no i biegnę za...
Dobra, dawaj, prawo.
No jestem ciekaw, jak ty byś...
Grzegorz tam.
Ja jestem ciekaw, jak ty byś się czuł, jakbyś sam został w labiryncie, kurwa, ostro byś.
<laughs> No, Grzegorz jesteś zwycięzcą. Nie powiem, że nie.
Dobra.
Czy bo znalazłem.
Tutaj jest kolejna zagadka, Grzesiu. Trzeba pomieszać płyny tak, żeby rozpuścić te chaszcze.
Zaraz wyskoczy mi coś zaraz.
Tu nic nie leci. Mikstura wyparowała.
Ej, chłopaki,
A bo na karteczkach są pomoce.
coś tu wisi.
Ci, cyby, co, cyby, CH7, ci, cyby. Tylko trzeba...
Co kurwa?
No, zobaczymy, kto chodzi na chemię rozszerzoną, no. Ciekawe.
Ci,
Cizy chyby sycha to sycha buchala. Co?
I reaguje z żółtym i zielonym barwnikiem.
Dobra, które to jest ci?
Trzeba rozkminić właśnie, który kolor jest ci, który kolor jest CB, który kolor jest SO i tak dalej.
Czekaj.
Coś tu idzie do nas.
I tu mamy kombinację, w której kolejności trzeba to nalewać. Tylko po reszcie kartek trzeba rozkminić, który jest które.
Dobra, a jak się używa tych trybi?
Ten gada. Chłopie.
To jest czerwone.
CB reaguje ze wszystkimi butelkami poza czerwoną. Niebieski barwnik dobrze się trzyma. Okej.
No dobra, ale to... Wszystkie są niebieskie, jest jedna czerwona? To bzdura.
Okay. Co flarami rzuca? Czy ich jest nieskończoność jednak?
No, najprawdopodobniej, tak.
Dobra, no to tędy przyszliśmy.
Idź mi stąd.
No, wiesz, napieprzyć ich, żeby było wiadomo, nie? <laughs>
A no tak, bo w ustawieniach się da ustawić, ile ich maksymalnie możesz mieć na ekranie nawet.
A ile ich jest?
Ej, dobra, ale panowie...
Ja mam ustawione na nieskończoność, także wiesz.
A, no to dobra.
Ale to nie rzucaj ich za dużo, no bo w sumie... Nie wiem.
Dobra.
Panowie, bo tu jest tylko...
Komputer ci wybuchnie.
Tu istnieje tylko kolor niebieski i czerwony. Nic więcej.
Ale butelki, patrz, masz zieloną butelkę, czerwoną, niebieską, żółtą.
Ja nie widzę.
Nie no, widać pod światło.
A może ja latarkę wezmę. No, z latarką jest lepiej. Tak.
No, ta, no jest. Dobra
Jak staniesz na stoliku, to widać kolory tych butelek.
i co teraz? Trzeba jakoś to...
Na pierwszej kartce masz kombinację. W jakiej kolejności trzeba otwierać zawody, a na reszcie kartek, po reszcie kartek musisz dojść do tego, która cyferka odpowiada za jaki kolor butelki.
Dobra.
Ale kto mi tu kurwa miesza? Bo ja tu coś zacząłem sobie tworzyć.
<laughs>
Odejdź mi stąd. Kurwa koty, przestań się drapać i proszę mi stąd wyjść.
Da się tu skoczyć.
Zaraz to niech mikstura wyparuje.
No.
No kto mi tu rusza tymi pokrętłami?
Nikt!
No jak nikt?
No to Dz1gon ci rusza.
No nie, no ja nie ruszam przecież. Dobra, czekaj, bo chemik tutaj jest. Grzegorz Chemik w fartuchu. Ja mu tam się nie będę wpieprzał, nie? Fefi. Czekaj, czekaj, bo tu... O, zobaczymy. Dobra, patrz, patrz, patrz.
Metodą prób i błędów ciężko ci będzie dojść do tego.
Ty, coś tu już tutaj nalał, skurczybyk.
A ja wypieprzam.
<laughs>
Zrobiłeś to?
Nie wiem kurwa, nie było nic, że cel zaktualizowano. Ale znikła butelka.
O, no to zrobiłeś.
O kurwa!
<laughs>
Spokojnie.
Gości przestraszyli się tych krzywów.
<laughs> No.
Widzieliście tego gościa? W szoku jest tu.
No tak.
<laughs> No, najprawdopodobniej tak.
Chłopek, ty w szoku jest.
<laughs>
Kurwa, lampę z niego zrobili. O, książkę sobie wezmę, a co?
O, czekajcie, mam coś.
Dobra. Świeć tu. Dobra, gdzie?
Co jest?
Co? O, książkę znalazłem kolejną. Aha. 9 na 30, ile macie?
No nie wiem. A gdzie ty masz tą książkę?
No.
Gdzie ona jest?
No tu była jedna i była jedna tu w rogu, o, gdzieś tu. Teraz ja nie widzę, no.
No ja też już nie widzę. Chyba zebrałem wszystkie.
Chyba to.
Chyba tak.
Nie.
Ja pierdykam. Dobra, idziemy stąd. Tędy chyba, co?
Dobra, idź pierwszy.
A, rzucam flary, że tędy poszliśmy.
Czekaj, prawo czy prosto?
Ja myślę, że latarka jest lepsza.
<laughs> Prawo czy prosto?
Też tak myślę.
Ja myślę, że... Dobra, idziemy tu, bo...
W prawo poszedłeś?
No, chodź, chodź.
To wyglądasz jak dzwonik z Notre Dame, tylko zamiast dzwona masz kurwa lampę.
<laughs>
<laughs>
O, jest tutaj ten. Karteczka. I tu jest ślepy zaułek, proszę państwa. Trzeba się wrócić.
Ślepa uliczka, koniec gry, tak w Hugo było.
<laughs>
<laughs> Graliście
A
Dobra, czekajcie, tutaj...
w Hugo?
zaznaczymy, tu jest ślepy zaułek
<laughs>
Tak, no.
czerwonymi.
<clears throat> No, dobra. Kurde, dwie drogi.
No, no, no. Wybierz.
<laughs> O kurwa. O, panie. O, tutaj coś jest. Oj, oj.
A my tu już byliśmy.
Nie, mnie tu nie było.
Nie. To chyba ty tu byłeś.
To może ja tu byłem.
Dobra, czekaj. Flary, flary rzućmy.
Znaczy ja rzucam tu zielone, że stąd przyszliśmy.
Dobra, dobra.
Kurwa mać, zdecydujcie się.
A ty czerwoną, no. Tu nie jest ślepy zaułek, tak przyszliśmy.
No dobra, dobra. Gdzie?
Pamiętajcie, nie?
Chodźcie tędy.
<laughs> Kurwa, mi się palić chce, panowie. <laughs> Zaraz wezmę cały ten labirynt, wypalę, kurwa, w płuca wciągnę.
<laughs> O, ale tu jest dużo tego wszystkiego. Ja nie wiem, gdzie mam iść. Tam było łatwiej.
No wiem, idę za tobą.
Dobra, znaczę wszystko.
No idź, idź. Ale dawno nie było żadnej tej tabliczki wyskakującej, nie?
Trzeba by jeszcze pepperoni. Idziesz pepperoni? Ty, coś tu jest.
Tak, tylko ja tą flary zostawiam, żeśmy trafili.
A i pytam, no ja.
Dobra.
Nie idziesz?
No idź, idź ty, Grzegorz, teraz. Ja trochę prowadziłem.
O Boże.
<laughs>
Ale to twój stream.
<laughs>
Dobra, wiadomo, że tędy.
Jakaś brama tu. Otwarta nawet.
No to my tu byliśmy pewnie. No oczywiście, że tak. Tu jest ten kołowrotek. I tam była ta postać, co ten. Co
O, książka.
odwaliliśmy. No i tutaj przecież...
Gdzie ty masz tą książkę?
My już
Co?
A, chyba że już.
zebraliśmy.
A, dobra.
Może wy ją zebraliście? Dobra, to co? To tu nam się nic nie wydarzy, to ten, to Dz1gon, ty załatwiaj.
Ale tu nie byliśmy jeszcze.
Ja muszę jej zapalić.
Co, idziemy tam?
Szczerze, to nie o to chodzi. Się cofali. Bo myśmy tędy szli i te bramy były pozamykane teraz.
Nie.
Mi się też wydaje, że tędy nie.
Tak?
Chociaż... I wiem, może...
No my się cofamy, cofamy się, no przecież my szliśmy tędy, stąd przyszliśmy.
Dobra, to idziemy, no. Możliwe, że się cofamy. No i właśnie to, bo za późno stawialiśmy te flary, nie? Idziemy tędy?
O, no bo to chyba było zamknięte wcześniej.
No a tutaj? My tutaj, stąd, tu macie flarę, stąd przyszliśmy, halo.
No tak, no i właśnie teraz chcemy tutaj iść, nie? Chodź, Grzegorz. Bo tam już byliśmy, nie?
Tam kurwa lądowisko oznacza czerwonymi.
<laughs> Lądowice.
Ja pitole.
Co, idziemy tędy? Bo tam tędy chyba jest...
Dobra, jolo. Co się będziesz zastanawiał?
Dobra, na pewno tu nie byliśmy, bo mamy jakieś tam dziwne rzeczy się odpalają.
Jest za cicho, nie?
Kurwa, gdzie ty poszedłeś? Prawo, lewo?
O kurna!
Tu.
Chłopaki, co ja znalazłem?
O.
Oho. O, o!
Dobra.
Tak, chodzi jakiś Zenek.
Za plecami, chłopaki. Spokojnie.
No niech mi nie przeszkadza, chciałem sobie pozjeżdżać.
Cykacie się gorzej ode mnie. 12 na 30.
O, znalazłem coś. Podnieść.
Cel zaktualizowano.
To takich jeszcze 4 musimy znaleźć, nie?
O Jezu, o Jezu! Biegnie, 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 biegnie!
O kurde.
Jezu, biegnie, biegnie, uciekaj, uciekaj!
Zajebie mi?
Dawaj, szybko, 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 szybko.
Zajebie mi kontrolnego w plecy, kurwa, mówię ci.
<laughs> Biegnij, biegnij, biegnij. Za plecami już jest. Dawaj, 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 dawaj.
Ja nie wiem, gdzie ja biegnę. Nie ma flar tutaj żadnych, halo?
Aha, wyprzedziłem cię, Dz1gon, jak coś to ty zgarniesz. <laughs>
<laughs> Ja pierd... Dobra, teraz powoli, powoli, już go nie ma, już go nie ma.
Kurwa. Cylisku, chytrusku.
Tak. Ja flar szukam. Z powrotem.
Jak chcesz, to ci rzucimy, nie?
O, jest, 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 jest tam coś.
Była flara?
No tutaj są przecież nasze.
A, dobra, tu jest flara. Czyli chyba poszliśmy w prawo, nie?
No to... No.
O, tu kolejna, dobra.
A to bez sensu, to tutaj chodźmy, no przecież byliśmy już.
Tu.
To po co tam idziemy znowu?
Ale tam jest coś, no ale no tam jest...
Po prawo nie szliśmy, halo, tu.
No właśnie, to po co chodzimy znowu tą samą ścieżką?
Gdzie wy, cwaniaczki?
Ale chodzi mi o to, że tutaj, gdzie jest ten plac zabaw, tam też są odnogi, nie?
Ej, gdzie wy żeście poszli? Bo ja już się zgubiłem, kurwa.
Nieważne.
Idzie, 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 idzie!
O kurwa. Czy wyłapiesz? Oj.
Byle żeby nie było teraz ślepego zaułka, bo mamy dętkę.
Zapierdalaj.
Mamy dętkę.
Zapierdalaj.
Nie, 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 nie. Manas, manas.
Nie ma.
Ja się chciałem właśnie na plac zabaw cofnąć, bo tam mamy dalej przejście od placu zabaw.
Grzesiu biegnie za mną? Grzesiu, biegniesz?
Kurwa, no biegnę.
Nie, ślepy zaułek. Ja pierdolę.
Zgubiłem się, halo. Ja <laughs> pobiegłem od was w drugą stronę.
Wyjebał ci? Czy mi? No nie, zajebał mi.
Teraz słyszę tak mniej więcej z której strony, ale...
Ale nas rozkurwił.
Ale ślepy zaułek, ślepy zaułek.
Ja jestem przy drzewie z dwoma świeczkami.
No to świetnie, my się wykrwawiamy.
No.
I goni mnie ta babka.
No to GG.
Ja pierdzielę.
Ej, dobra, to jak się wykrwawią, to sobie palę minutę.
A się zabić może?
Masz 10 żyć, nie?
Ale jaja.
A, ja też zginę. Ślepy zaułek. Ty! Ją się da oślepiać latarką. Tą babkę przynajmniej.
To?
No. Oślepiłem ją latarką, zanim mnie zabiła.
Aha.
Dobra, to ja się poddaję. Mam nadzieję, że się zrespię gdzieś przy was. Dobra. Uff.
No, jesteśmy wszyscy w tym samym miejscu. Let's go.